Siemaneczko, z tej strony Józek, dzisiaj pokażę sklep Fortnite z dnia dwudziestego lutego, ale jeszcze przed tym nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego sklepu. Możecie też strzelić łapeczkę w górę, jak wam się sklep spodoba, napisać jakiś fajny komentarz, to poprzepinam każdemu serduszko i przechodzimy do dzisiejszego sklepu. A mamy dzisiaj nową emotkę, wielki popcorn. Jest ona, jest spoko, za dwieście bucksów. Mamy skina czerwona J, ma nowy styl, bardzo ładny. Mamy skina Ruby, jest spoko też. Zbierak pasiasty siekacz. Lotnia podwójne paski. Skin Axo. Ma takie dwa style. I tutaj ma bez ogona i z ogonem. Zbierak toporol jakiś, nie wiem jak to się czyta. Ma dwa style też. Skin Braine. Ale fajnie ten plecak się jej rusza. Tak fruwa jej fajnie. <laughs> Zbierak trójząb lazurytowy. Skin Safari. Ma dwa style. Ten z kapeluszem jest ładniejszy chyba. No. Jak dla mnie to jest ładniejszy. Skin Bryzgorella. Skin ciemny strzelec. Muzyka z lobby, bitwa, bitwa z, z bossem. Emotka gładkie ruchy. I emotka podskoki. Mamy nowego skina, który był wczoraj, pokona bombiara. Też jest bardzo ładna. Ma dwa style. Oby, obydwa style są bardzo ładne. Plecak też ma dwa style. Plecak też ma dwa style. Do tego są jeszcze zbieraki, też są ładne.
Zestaw kosztuje tysiąc dziewięćset. Bardziej się opłaca chyba zestaw kupić. Dalej mamy Flesza, szybka przekąska, czyli emotka do niego i zbieraki. Yy, pakiet Jokera, ekipa Fortnite i z dzisiejszego sklepu polecam pogromną bombiarę, bo jest bardzo ładna. Hmm. Ruby też spoko jest skinek. Tutaj czerwona J, nowy styl jest bardzo ładny, też polecam. I emotka Wielki Popcorn też spoko jest fajna. Za dwieście bucksów tania, więc polecam. I ja będę się z wami żegnał, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego sklepu. Możecie też strzelić łapeczkę w górę, jak wam się sklep spodoba, napisać jakiś fajny komentarz, poprzepinam każdemu serduszko i widzimy się na kolejnym sklepiku. Na razie, trzymajcie się, cześć.